Siemano, z tej strony needpvp oraz Hydra.
Siemano. A to też zjebałeś, bo najpierw miało być siemano, witam was w kolejnym odcinku Życie na klocu, z tej strony Bla i z tej strony Bla.
A to jest kolejny...
Więc siemano, witam was wszystkich od...
Ty jesteś dziwny.
Nie, nie jestem dziwny. <laughs>
Dobra.
Siemano, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Życie na klocu. Ja jestem Hydra, ze mną jest needpvp, przywitaj się ładnie.
Cześć, to ja.
I dzisiaj będziemy kończyć zadania z tej pięknej tablicy.
Tak.
Za to, że już sobie wszystko przygotowaliśmy między odcinkami, zajmie nam to bardzo mało czasu.
<laughs> W tej samej chwili.
Co?
Nie. To ja ciebie, a ty mnie, bo ty masz zbrojkę na tym.
Co?
Nie, nie będę! Podło. Au!
<laughs> Dużo życia ci odjęło?
Nic. Prawie. No to jest zły.
Sypaj się. Dobra, bo za chwilę ktoś z nas zginie.
No fajny. No! Hopie. Hopie.
Dobra, już, ja już nie będę.
Cicho.
Ja już nie będę.
Dobra. Tak więc zegar. Robisz zegar.
Więc zrób zegar, to ja zrobię zegar.
Ty robisz zegar. Tak.
Ja wiem, jak się robi zegar. Gdzie jest crafting?
Rób zegar.
Tu jest crafting gdzieś chyba. Ej, tu... A, dobra, jest, był crafting, to się chyba robi.
Tak.
Możemy nawet zrobić dwa zegary, co na to.
No jak chcesz.
Albo nie, bo... Jak się robi tą ramkę taką?
Jaką ramkę? Nie wiem.
No żeby tam coś włożyć, taki obrazek.
Skąd ja mam wiedzieć? Jakoś tam.
Poczekaj chwilę, sprawdzę sobie na necie. Bo zawsze chciałem zrobić taki Big Ben. No co? Ja zawsze lubię, bo to tak fajnie wygląda.
Jest. Dobra.
Ej, what the fuck?
Słuchajcie, to...
Wiesz, jak w Chromie są te ostatnio otwierane zakładki, nie?
Tak.
To dlaczego ja tam RedTube? Oj, ja niedobry.
Dobra, słuchajcie, a ja za ten czas zrobię nie zegar, tylko zrobię brewing stand i mam już przygotowaną wodę.
<laughs> Dobra. Patyki i skóra dookoła. Ja tu gdzieś ostatnio krowę widziałem, nie wiem dlaczego w ogóle ona tutaj miała prawo bytu i jej już nie ma. Szkoda.
Brewingowy stand zrobimy w domu.
Ja nie wiem, jak się robi, więc ja tam... To całe jest do Nida wszystko. To jest jego zadanie. Znowu zaczyna trochę mocniej szumić, ale okej, przeżyję to jakoś.
To ja walę tu.
No nie ma w ogóle... Czy będziesz pozwolił mi zcheatować jedną skórę, bo chciałbym zrobić taki ładny obrazek?
Czekaj, Netherwart.
Dobra, jest, okej, nie muszę. Nie muszę.
Czekaj, Netherwart, gdzie jest ten? Mieliśmy tu Netherwart, czy nie?
No były, ja tam do skrzyni dałem.
Okej, mam 6. 6 jest.
No, ja w piecu chciałem craftować, jestem udany, jestem bardzo udany.
Brawo.
Czekaj, czy ja w ogóle dźwięk nagrywam? Dobra, nagrywam dźwięk, ale bym sfailował.
Okej, dobra, teraz to dałem tu. I patrzcie, to jest Net gotuje. Gotowanie z Nidem. To jest jedyny taki program w sieci.
Nie ma takiego drugiego.
Tak. Teraz poczekamy sobie, aż to się zrobi.
I ile tam było potków?
Długo się robi.
4?
Ty się mnie nie pytaj, nie wiem.
To może zmienimy to do 3 potów, bo 4 to się będzie trzeba robić 2 razy. No, 4 różne potiony.
Tak.
To zrobimy sobie to do 3. Gdzie jesteś?
Ja na dole. Znaczy w domku. Accord potion.
To ja w domku postawię zegar ścienny.
Okej, dobra, teraz...
Będziesz miał tutaj, patrz.
Nie, czekaj, jest no.
Masz zegar.
Z jednym jebut.
Widzisz? Patrz.
Ło, no.
Masz zegar i patrz, nawet się kręci.
Big Ben to nie jest.
Jak to nie? No patrz, ale poczekaj, patrz to. Za chwilę się skręci, pokręci. Albo... <laughs> Widzisz jak...
Wow. No, fajnie, fajnie.
No.
Dobra, długo się to będzie jeszcze... Aha, już skończył. Mamy jeden potion.
No to nie mogłeś więcej od razu zrobić?
Ale to trzeba 4 różne. Masz.
Ja jebie.
Wow.
On na co to jest?
Nie wiem. Dalej poszedł.
Ale to jest na nic.
Jak na nic.
Oj, poczekaj. Zobaczymy. Aha, truje.
Trucizna. Jeszcze jeden się robi.
Ja jebie.
Weź mi pójdź po ten. Do tamtej skrzyni po te rzeczy do robienia.
Jak nie umrę, to pójdę. I to, bo to jest na 40 sekund, jeszcze 30 sekund.
Jezu.
Ja jebie. Ej, no za chwilę umrę.
Okej, mam potion siły. Masz.
Aż tu co chciałeś.
Dziękuję.
Dziękuję. Będzie na smoka. To miotany, masz jeszcze gunpowder, albo tu gdzie jest gunpowder i wtedy się zrobi miotany.
Magma cream.
Na końcu, tak, z tego co pamiętam. Jak będą 3 potki jeszcze, nie, to się zrobi miotany i będzie pięknie. O, mam 5 serduszek. Ile to się będzie robić? To jest długo, za długo robi. Według mnie stanowczo za długo.
No,
Nie. Czy nie?
Fire Resistance, to się przyda na smoka.
Czy może...
Tak czy nie?
Nie wiem, ale daj.
Nie, bo smok tutaj...
Potem się zrobi miotane i tak. Daj mi tam, albo dobra, ja ci dam to. Nie pij tego, człowieku. No, miotane by się zrobiło i by było okej. Bo na końcu wkładasz wszystko, wszystkie co byś zrobił i do tego dodajesz gunpowder i powstaje mikstura miotana.
Jak się robi miotonę? Au.
No.
Dobra, co ja tu jeszcze mam? Sfermentowane oko pajęcze.
Co za czub. Czub, no czub, no czub.
Można zrobić jeszcze jeden.
Masz mieczyk na plecach. Co my tu mamy w skrzynkach? Tu nie mamy prawie nic, a tu w ogóle nic. A w piecyku mamy kaktusa, młot kaktusa. No to przepalimy sobie kaktusa tymi patykami.
Czekaj, masz żelazo przy sobie?
To się składa, że nie.
No to trzeba lecieć tam. To ty pójdź.
Zawsze nosiłem, ale dzisiaj zapomniałem.
Widzisz? Weakness. Mamy weakness.
A ile potrzebujesz?
3.
To dobra.
Albo wiesz co, weź 1, 2, 3, 4, 7.
Mam 11, pasuje?
Mhm.
Masz 11 przy sobie już.
Okay.
Już ładnie, pięknie, wszystko, gans, gans. O, drugi stojaczek ogólnie zrobiłeś, no. Mhm. Taki burżuj.
O shit, czekaj, bo ja zrobiłem
Co? Wiaderko.
<laughs> Wagonik to jest.
<laughs> What?
Fuck. Nie to. Oh.
Idę po jeszcze żelaza. <laughs> Powinno być.
<laughs>
Nie, no zrobił wagonik zamiast.
Oj tam.
No ale po co w sumie takie coś tam? Obok tego od razu masz wszystko.
Nie, bo ja chcę wodę tutaj, żeby napełnić buteleczki, wiesz?
Mhm. No to ja mam dwa wiaderka, może być?
No.
Trzy wiaderka, bo można to napełniać ze źródełka. Bo żelaza tutaj nie widzę na szybko. Nie, nie ma żelaza. Chyba już się wszystkie żelazo skończyło, co mieliśmy.
Okej, dobra, to ja mam już napełnione.
Chociaż mam jedno żelazo, przydać się.
Au, Jezu, pajak.
Nie przydać się. Zresztą tam masz przecież całe źródło wody.
Mam już, mam już, mam już, mam już, mam już, spoko.
No właśnie. No i dalej mieliśmy to robić szybko, a ty co? A ty się zwlekasz.
Cicho siedź.
Już 10 minut nagrywamy.
Ty się nie znasz.
Ty no, ten odcinek miał być 6 minut. Mi się będzie znowu renderował 10 minut i co?
Z czego ja teraz mam zrobić?
Nie wiem, gówno mnie to obchodzi, ma być szybko.
Okej, to zrobimy
Tutaj jest ekspiarka nasza piękna, którą Nid budował.
tego. Teraz jest wyłączona, bo niepotrzebne.
Na razie tam nic nie ma, bo lagi by były.
Jak to. O Jezu.
No właśnie dlatego nie postawiłem.
Wystarczy tutaj postawić klocka tutaj w tym miejscu i wtedy ładnie się...
Mhm.
Fajnie to wygląda, jak spadają. Wtedy tutaj spadają i można ich zabijać.
No, a patrzcie, jak mam fajnie zenchantowany mieczek, że pynk.
A tak oto teraz.
I od razu się zrobi pork chop. O, jest mięso upieczone.
Naprawdę bardzo wydajna na tym serwerze ekspiarka. Najlepsza, jaka może być.
No i ogólnie na Skyblocku są takie grindery bardzo, bardzo, bardzo dobre. Lepsze niż od zwykłych takich spawnerków. Nawet czasami się udaje. What's up?
Zrobiłem potion bez efektu. Już idę.
Bartek, Bartek, a nie, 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 nie zrobiłeś potion bez efektu, bo to jest taka miksturka przygotowawcza, czyli jak do tego jeszcze coś wsadzisz, jakiś kolejny składnik, to dopiero uzyskasz efekt.
No to tego nie da się już.
Dodaj coś do tego.
Aha, czekaj, bo to... Nie.
Dodaj do tego, nie wiem.
Ziemniaka. <laughs> Nie da się. Ty wiesz, że to nie działa? No to wypiję.
Dobra, były 4 potony, masz jeden jakiś?
Były.
Masz chociaż jeden?
Tak.
To wrzuć tutaj tam do tego po lewej. Dobra. O, masz. Jak pięknie.
No, no proszę.
No, no proszę. I patrz, i robią się miotane, strange i pływa, po chuj nam to drugie. Strange, siłę rozumiem, ale po co? No chodź, no chodź, no i zabity, no i zabity, no widzisz? No i ze mną się nie zadziera, no ze mną się nie zadziera.
No widzicie. No na zewnątrz się zaciera po prostu. I tutaj były, tu są dwie pary drzwi i tutaj były te villagery, ale mnie denerwowały, bo sobie ciągle sobie otwierały i zamykały.
Dobra, ja zaraz wracam.
I tu masz tu kilo.
Mam.
Masz tu kilo. Masz. No, chodź do endu. I hop w dziureczkę. Dziurka.
Tylko traf.
Czarna dziura. <laughs> A zrobiliśmy tu ender chesta jeszcze, nie wiem czy widzieliście.
Tak, musieliście wiedzieć. Dobra.
No.
Czas ubić smoka.
Dobra, półtorej serduszka mi żarło. No co za badziewie.
No, rzecz, tu trzeba się nażreć.
Trzeba było o tym myśleć wcześniej. Fuck, ale to się wolno kopie.
Trzeba było zenchantować ten, kill off. Gdzie smoczek?
Myślisz, że miałem... Zobacz, ile mam leveli. Jeden, znaczy ty nie zobaczysz, że mam pierwszy level.
Ja mam 30.
No właśnie, to mogłeś ci zenchantować. Mi już się nie chciało expić. Miałem tego dosyć. Rozumiesz? Dosyć. Moje życie już kompletnie nie ma sensu, a ty mi jeszcze każesz expić i enchantować kolejne kilofy.
Tak. Dokładnie.
Ty zły człowieku, i nie ruszaj tak kurwa, bo tego nie wstawię.
Ja mam żolki.
No, ale ja nagrywam.
A ja to nie.
No właśnie nie wiem, chyba nie, że tak ruszasz tym. Że zobacz, jak to jest słychać.
Pierwszy.
No raczej nie. I musimy te gówna teraz zestrzelić. Wiesz co, ja tu robię timelapsa, nie wiem jak ty.
Dobra.
Nie dobra, tylko ja robię timelapsa.
Jak ty masz zeza. Bum.
O, i kto zestrzelił?
Ja.
No raczej nie ty.
Nie.
Yes.
Odleciał. <laughs>
Ej no, znowu się zaciął.
Gdzie on jest? I spawn się nam zacina.
Nie wiem, tutaj gdzieś.
To jest emo, tam się zacięło. Czekaj. Tak.
Dobra, witałem was po timelapsie? W sumie tak.
Tak. O, jest, leci, leci, leci.
Leci. Już za chwilę go zabijemy. Widzicie, jak szybko mu życie odbija?
Tak.
No, tylko że go nie możemy coś trafić.
Tak, bo się zacina.
Bo on lata.
Bo on lata. O, czekaj, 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 czekaj.
On jest...
Aj, znowu.
Ja muszę coś zjeść.
Kurde.
On się zacina, ten serwer jest fajny.
Tak. Bo smok jest zły.
Tylko szkoda, że jak się zaciął, to tak.
To tak. O, o, o.
O, leci. Leci. Widzisz, ja trafiłem, ja trafiłem.
Wziąłem, wziąłem. Znaczy nie wziąłem, ale po prostu.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. O, chodź tu, jeszcze raz, jeszcze.
Teraz, czekaj, czekaj. Jest, jest. Jeszcze ostatni albo dwa razy.
No, bardzo ładny strzał, bardzo, bardzo ładny.
Jeszcze jeden raz.
Dwa razy. I bang, bang, bang. O, jest!
Jest. Kogo trafił?
Ja zbieram level, ja zbieram level. No i właśnie w tym momencie uważamy tak.
Fajny dźwięk.
Aż sobie podgłośnie. Ja przynajmniej uważam, że seria się kończy.
Tak.
I co teraz? I się seria skończy. I co teraz?
No nie wiem, co teraz robimy? 60 level.
64. Fuck! Spierdalaj, Endermanie.
No to co, wpisujemy spawn, co nie?
Nie, nie, nie. Czemu nam się nie stworzyło takie coś pod... Dobra, spawn.
Nie wiem. <laughs> Nie, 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 dobra, spawn. Chodźmy teraz tutaj.
Spawn.
Zegarek.
A, lagi mam, lagi mam, chwila.
Brewing stone.
Niech mi się odlaguje. Dobra.
4 różne potionisze. Ender chest.
Ukończ wszystkie achievementy. Nie, nie, tego nie mogę wbić.
Zabij smoka. Tego się nie da zrobić.
Znaczy dałoby się zrobić, jakbyśmy...
Dałoby się, ale nie chce się nikomu zapieprzać.
Ja bym przynajmniej nie zmieniał Minecrafta cały czas.
Bo to nie jest na Skyblocka. To nie jest na Skyblocka. Tak więc serię Życie na klocu uważam za skończoną i zamkniętą.
Ha, pierwsza seria na moim kanale, która dobiegła końca.
Dokładnie u mnie to samo. Tak więc, no dzięki za oglądanie wszystkim widzom. Fajnie, że byliście.
Tak, jakbyście chcieli więcej takich odcinków, przynajmniej coś w tym stylu, jakąś serię z Nidem, piszcie, komentujcie, lajkujcie ten filmik i dzięki za oglądanie.
Tak, a download do tej mapy znajdziecie oczywiście w opisie.
Masz jeszcze ten linka do tej mapy?
No, chyba tak.
<laughs> Haha, to okej. No to w takim razie u mnie też znajdziecie.
Tak. Więc
Więc trzymajcie się i cześć.